Witam Was wszystkich serdecznie. Kolejny dzień produkcji fotowoltaiki. Troszeczkę dzisiaj innym obrazkiem zaczynam, a jak wyjdzie cały filmik, to zobaczymy. W każdym bądź razie na pewno nie będzie taki długi jak zwykle. I tak zresztą większość tego nie ogląda do końca, ani tego, co mówię, bo nie jest to jakieś tam może bardzo ważne albo interesujące. W każdym bądź razie szkoda, ale fajnie było, jakby więcej ludzi subskrybowało kanał, oglądało i w ogóle. To wtedy może byłby jakiś większy sens tego wszystkiego robienia, ale na razie się nie poddaję. To dopiero miesiąc czasu, nawet nie pełen miesiąc czasu. Także lecimy do analizy. Analizy fotowoltaiki. Patrzcie, bateria naładowana.